Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, jesteśmy w Pepco na przeglądzie, będzie to przegląd ubraniowy i zaczynamy tutaj od kapeluszy męskich za siedemnaście złotych od L do X L, jest taki tutaj rozmiar, tu mamy taki ciemny, są czapeczki, e, tu Wam pokażę spodenki, czterdzieści złotych kosztują od S do X X L. Tak wyglądają, są troszeczkę, słuchajcie, troszeczkę tak mm, jakby podwinięte. I to jest to samo coś, znaczy to samo, coś podobnego co u kobiet, że właśnie też podobne do tych lnia, do lnu. E, dalej mamy t-shirt. T-shirt jest za dwadzieścia złotych od rozmiaru S do X X L. Tu mamy akurat rozmiar M. I tutaj zawsze jak macie takie naklejki, to sobie czytajcie, bo trzeba zobaczyć, co jest z tyłu. I z tyłu jest taki nadruk. Nie ma dużo u nas tutaj, e, prosicie mnie właśnie o, mm, o ciuchy męskie, no ale zobaczcie, to są dresy. Jak będzie coś fajnego, to Wam będę pokazywać, bo na razie tutaj to, to są te dresy, które tutaj wiszą już, wiecie, od roku i co ja mam Wam tutaj dresy pokazywać. Mogę Wam pokazać tutaj o na przykład takie spodenki. Tu są takie spodenki sportowe, nawet widziałam, że niektórzy się w nich w takich kąpią. dwadzieścia złotych kosztują do rozmiaru X X L. Oczywiście wiadomo, że du-, ym, rozmiar X X X, X X L, y, w męskim, na męskim dziale to jest po prostu bardzo duży rozmiar. Więc tutaj mężczyźni plus size, trochę więksi, y, mogą się ubierać bez problemu. Ok, lecimy dalej i wjechało trochę butów i te to po prostu mnie zszokowały. Mega różowe, bardzo się rzucają w oczy, słuchajcie, pasują mi do paznokci, <laughs> ale są takie troszeczkę ciężkie. Ciekawa jestem, jak się w nich chodzi. sześćdziesiąt złotych kosztują. sześćdziesiąt złotych kosztują, no i tak one się prezentują. Lecimy dalej, zaraz zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze mamy. O, mamy sandały. Zobaczcie. Dużo ludzi mówi właśnie, że te sandały są wygodne. Ja nigdy takich nie miałam, tylko mówię tutaj z opinii innych ludzi. trzydzieści pięć złotych kosztują. Nie mam pojęcia, czy, czy są wygodne. To są zwykłe takie japonki i one są za siedemnaście złotych. A tam macie takie niebieskie. No i chyba tyle z butów. E, przynajmniej tutaj, e, tutaj w Olsztynie, jak jestem w Aurze. E, idziemy dalej. Kolorowo, bardzo, bardzo kolorowo. O, tu jeszcze mogę Wam pokazać takie klepeczki. Pod spodem mają taką podeszwę. I te kosztują trzydzieści pięć złotych. Kolorowy zawrót głowy. Oczywiście bardzo dużo, e, strojów kąpielowych, damskich.
Ale my idziemy na troszeczkę inną półeczkę. Zobaczcie, tutaj zielone bluzeczki, niebieskie, różowe. Ale my idziemy do tego kompletu, bo wisi tylko jeden i chciałabym Wam go pokazać. Zobaczcie, taki dosłownie jakby ktoś wziął druty i na drutach go zrobił. Jest też podszewka, trzydzieści pięć złotych kosztuje ten komplet. I tu macie bluzeczkę i spodenki. Zaraz jeszcze się upewnię, czy na pewno to są spodenki, ale wydaje mi się, że tak. O tak, to są spodenki i jest naprawdę bardzo fajne. A jeżeli byście chcieli zobaczyć inny kolorowy zawrót głowy, to zapraszam Was do moich wcześniejszych przeglądów. To sobie tam zobaczcie. Ale teraz lecimy. Tutaj mamy białe spodenki. Spodenki są na gumce, ze sznureczkiem, mają kieszenie i są takie, powiem Wam, że bardzo przyjemne w dotyku i kosztują czterdzieści złotych. Z drugiej strony wyglądają tak. Jak widzicie, one takie są dosyć szerokie, yy, przy tutaj przy nogawce. Dalej mamy tutaj takie spodenki i one są bardzo leciutkie i też na gumeczce. Takie zwiewne, bardzo delikatne. I te kosztują, już Wam mówię, trzy dyszki. Zobaczcie, jakie ładne fioletowe ubrania. Tu są białe bluzeczki, ale tu widzę coś fajnego i już Wam wyciągam. Powiem Wam, że dużo tego fioletu w tym roku widzę. Nie wiem, czy u Was też tak jest, ale u nas jest właśnie dużo tego fioletu. I widzę fajne spodenki. Takie bardzo, bardzo, bardzo luzackie. Nawet do spania bym powiedziała, że mogłyby być te spodenki. I kosztują trzydzieści złotych. Mają takie kieszonki nie za głębokie i oczywiście na gumeczce. Tutaj sukienka fioletowa, oczywiście bardzo dużo różu, jak widzicie takich neonowych kolorów. Tu mamy taką bluzkę za piętnaście złotych do rozmiaru X X L, od rozmiaru S w prążki. Ich jest też bardzo, bardzo dużo. No i zobaczcie te piękne różowe buty. Z drugiej strony mamy stroje kąpielowe i tu jest strój za siedemdziesiąt złotych od rozmiaru S do rozmiaru X X L i on jest taki, nie jest taki śliski, tylko bardziej taki materiałowy w kolorze khaki.
I tu jeszcze ma, jak widzicie, takie wiązanie, taki troszeczkę grubszy. Jak komuś to nie przeszkadza, że strój kąpielowy jest grubszy, to to, to będzie właśnie dla Was. Te zielone są prześliczne i te klapki, które pasują do niego. A tu są jeszcze w takie kwiatuszki. I jak widzicie, tutaj jest rozmiar L na wieszaczku, a ten kosztuje pięćdziesiąt złotych od S do X X L. Oczywiście to sama góra, nie? Bo tutaj macie do tego majtki, które kosztują trzydzieści złotych od rozmiaru S do X X L i tu jest jeszcze taki pomarańczowy. Ten jest już do X L i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Z drugiej strony wygląda tak. Też fajnie wygląda, tylko akurat nie moje kolory. No i oczywiście rozmiary. Ale ja sobie kupiłam w, w, w New Yorkerze, bo tam były dosyć duże rozmiary, więc jeżeli chcecie sobie kupić strój kąpielowy, a macie duży biust, to tam możecie się przejść. dwadzieścia złotych kosztują majtki do rozmiaru X L. Odwieszam. Idziemy dalej i zobaczcie, jakie tutaj są prześliczne różowe stroje. Tu mamy taki bardzo, bardzo różowiutki i on będzie pasował do tych klapecz-, klapeczek, które Wam, mm, pokazałam wcześniej. Tylko że jest bardzo taki odważny, ale śliczny, naprawdę bardzo ładnie wygląda. O, tak Wam pokażę, bo on jest trochę tutaj taki zwinięty. I ten kosztuje góra pięćdziesiąt złotych do rozmiaru X X L. I tu do niego dostaniecie też majtki, już Wam pokazuję. I tu są akurat w rozmiarze X L, no i tak się prezentują. Teraz zobaczymy jeszcze cenę. Cena to trzydzieści złotych do rozmiaru X X L są majtki. No ale oczywiście wiadomo, że teraz można sobie kupić, e, majtki na przykład różowe, a górę czarną albo odwrotnie i też fajnie to wygląda. No i tam na dole macie te klapeczki. Chyba specjalnie to jest tutaj powieszone, żeby było, żeby można było sobie kupić taki komplet. Idziemy dalej i tu też są nowości, słuchajcie, już Wam pokazuję. Tu macie z Barbie takie koszulki, jak ktoś lubi takie t-shirty. I one są za dwadzieścia pięć złotych od rozmiaru S do X X L. Proszę bardzo, tak wygląda, wygląda ta koszulka. Tu macie taką, troszeczkę taki grubszy materiał już, dwadzieścia pięć złotych do trzy X L, słuchajcie, od S do trzy X L. No i jak widzicie, tak to się prezentuje, a do tego można dokupić jeszcze sobie fajne spodenki, więc już Wam pokazuję. I też można mieć do biegania po prostu gdzieś tam, wiecie, wychodzicie i zakładacie, ale też fajne do spania albo gdzieś do chodzenia po domu. trzydzieści złotych kosztuje do X X L spodenki.
I one są na gumce. Też bardzo przyjemny, bardzo przyjemny, miękki materiał. Ostatnio ktoś mi pisał, że lipa, że nie ma rozmiarów, no ale na tych nowych metkach właśnie nie ma podanej, od jakiej rozmiarówki jest, więc muszę bardziej się w to zagłębić. I z góry tutaj no Wam mówię, że jak nie ma tego rozmiaru, to nie mówię, a jak widzę, że są na tych metkach, to, to tutaj nie ma problemu, chyba że nie wiem, gdzieś zapomnę, bo się zagadam, ale raczej zawsze mówię Wam, jakie są rozmiary, bo też bym sama chciała to wiedzieć. Oczywiście są też przeceny, zobaczcie, takie letnie bluzeczki, one były w tamtym roku i te bluzeczki możecie kupić za dziesięć złotych z dwudziestu, więc też fajny, fajna cena. I one są od rozmiaru S do X X L, oczywiście się też rozciągają. Macie tutaj również biało taki turkusowy, no i tu chyba jest jeszcze pomarańczowy. Ale sobie zerknijcie, bo naprawdę sporo rzeczy jest właśnie teraz na przecenach i można sobie fajnie zaoszczędzić. I tutaj, jak widzicie, jest również kolorowo na bieliźnie. Zobaczcie, fiolety, niebiesko, ale są też takie, taka, jest też taka bielizna czarno-różowa. No i słuchajcie, ja myślałam, że to jest nowość, a to jest już na przecenie, ale u nas oczywiście tego nie widziałam, więc e, warto przyjechać do dużego miasta. Z pięćdziesięciu na trzydzieści pięć też macie fa-, ma, mamy tutaj fajną promocję, a zobaczcie, e, ja uwielbiam w ogóle takie piżamki, uwielbiam z Pepco takie piżamki, em, takie wiecie, no, no wiecie jakie. E, I też fajnie ona wygląda, poczekajcie, tu Wam pokażę. Tu ma taką siateczkę rozciągliwą, tutaj taką ma, wiecie, troszeczkę przeźroczystą. E, no fajne są, to są takie body, nie? I też Wam powiem, jaka jest cena. I tu macie o tak. I na takich troszeczkę szerszych ramionczkach, jakby ktoś miał duży biust. No i zobaczcie, pię-, pięćdziesiąt pięć z osiemdziesięciu, więc też można sobie zakupić akurat na przecenie fajną, ym, fajne body, nie? Bo niektórzy noszą po prostu takie body, a ja na przykład, e, ja na przykład mam do spania. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że zostawicie komentarz. Trzymajcie się, cześć, buziaki.